Z płyta główna MSI taka pod FM2, tak jak nasz procek pod FM2, tak. Podłączę FM2 i DDR3, no. Brać. No taka od MSI, taka pociągnie nam Windowsa 7, no, no, no. Procesor to jest taki AMD Athlon X4 3,7 GHz, ale może możecie znaleźć dorosłą wersję, która ma 3,8 GHz, więc polecam wam ten procesor, taki tani. Utrzyma Windowsa 7 i Most Wanted'a 2005, 2012 i stare gry pokroju Minecraft, starsze wersje też i Windowsa 7. No, fajny procek, 4 rdzenie, no ogólnie brać. Taka karta graficzna to GTX 750. Taki GTX 750 2 GB DDR5, takie no fajne, fajne, ale przynajmniej lepsze niż 730. Gdybyście mieli porównywać 730 do tego GTX 750, to 750 zmiata z planszy 730. To z tego mniej GB, bo tylko dwa, ale jest lepsze. No. Tam to taki Goodram DDR3, po nasza płyta główna obsługuje DDR3, 8 GB RAMu, a jak chcecie, to możecie sobie dokupić więcej. No, z 12 gdzieś. No. I dysk. Dysk to jest taki Toshiba Barracuda, ogólnie jest bardzo dobry, sprawdzony HDD. Utrzyma nam Windowsa 7. Będziemy mogli sobie pograć w stabilnych FPS-ach.